Siemanko, siemaneczko, motoptysiaczki. Dzisiaj podczas przejażdżki kolega zwrócił mi uwagę na pewien fakt, którego ja nie zauważyłem. Kolega Fryciu, pozdrawiam. Iż wąż od tutaj płynu chłodzącego wrzyna się bardzo niebezpiecznie w punkt mocowania od akcesoryjnego gmola. Spróbuję to odgiąć, żeby wam to pokazać, o co chodzi. Kurczę, nie widać, ale gołym okiem, nie w kamerze widać, jak tu już się rysuje taki punkt ładny wcięcia od tej ostrej krawędzi, o którą właśnie opiera się ten wąż. Z profilem tego gmola, ani z tym punktem mocującym już nic nie zrobię, zatem trzeba będzie zaradzić temu w inny sposób. Z kawałka starej gumowej rury można zrobić bardzo profesjonalną osłonkę. Wystarczy odpowiednio naciąć, rozkroić na dwa i voilà! I przewód zabezpieczony. Bez dodatkowych spinek, bez kombinacji, potrzyma latami. Lub sposób numer 2, można użyć dwie tłuste trytytki, aby stworzyć ochronny dystans. A tak wygląda z trytytkami. Wiem, że wy tego nie widzicie, ale musicie uwierzyć mi na słowo. Tam powstała właśnie taka milimetrowa przerwa, a może dwumilimetrowa przerwa. Piękna osłonka, dystans i już w żadnym miejscu gumowa rura nie opiera się o ostry kant mocowania gmola. A według Was, która lepsza metoda? Rozcięta guma, czy takie dwie solidne trytki? Co byście u siebie zastosowali? Wydaje mi się, że trytki są bardziej estetyczne, a jak długo potrzymają, to się okaże. Od czasu do czasu trzeba będzie zerknąć na nie, co by zobaczyć, czy nic się nie przeciera. Pozdro, motoptysie, i do zobaczenia na trasie.